Byli oraz czynni funkcjonariusze policji bez mundurów, za to w wygodnych żółtych t-shirtach przypominających o jubileuszowym 25. Międzynarodowym Rajdzie Policjantów. Do Zielonej Góry zjechali funkcjonariusze z Niemiec i Holandii i co ważne, czują się tu jak u siebie. Na przykład policjantki z Holandii dzień rozpoczęły od gimnastyki przed komendą, co u nas jest zupełną nowością.
Rozmawiamy o pracy, spotykamy się z władzami lokalnymi, oglądamy lokalne zabytki, jakieś ciekawostki, czasem zakłady. Teraz na przykład się wybieramy do winnicy jutro, także różne rzeczy po drodze. Staramy się organizować ten czas bardzo atrakcyjnie.
Początki rajdu sięgają 1993 roku. 2 lata później do mundurowych z Niemiec dołączyli policjanci byłej Komendy Wojewódzkiej Policji w Zielonej Górze. Natomiast w 1999 roku do peletonu dołączyła reprezentacja policji z Holandii. Funkcjonariusze każdego roku zmieniają kraj, w którym podróżują na rowerach.
Das ist eine gute Frage, weil in der Tat wir damals nicht geglaubt haben, dass eines Tages unter unserem Motto, nachdem wir mit den Holländern, den Deutschen aus Nordrhein-Westfalen,
Na przestrzeni ćwierć wieku ten rajd bardzo się zmienił. Współpracuje z nami już kilkudziesięciu policjantów z Polski i Holandii, to mundurowi na służbie oraz emeryci, którzy cały czas interesują się zmianami w policji. Tu chodzi o integrację, ale także rozwój zawodowy. Ponadto grupa spotyka się w danych regionach z przedstawicielami władz samorządowych, instytucji i firm, wymieniając doświadczenia w zakresie ochrony bezpieczeństwa obywateli oraz promocji bezpieczeństwa w poruszaniu się po drogach.
Nowe przyjaźnie, ludzie się zmieniają, dochodzą nowi, poznajemy kulturę, poznajemy zasady działania jednostek policji w Holandii, w Niemczech i tutaj. Oczywiście wszystko się zmienia na okrągło, jest to coś nowego.
Celem tych rajdów obok turystyczno-krajoznawczych i poznawczych jest także integrowanie środowisk policyjnych różnych krajów i wymiana doświadczeń służbowych.
Możemy spojrzeć na infrastrukturę miast, oglądamy miasta, przyroda, no wszystko, właściwie wszystko. To nie tylko związane jest z pracą policyjną czy prokuratorów, natomiast jesteśmy fanami, fascynatami rowerów i dzięki temu możemy poznawać nie tylko właśnie nowych znajomych z Holandii, z Niemiec, ale również i całą przyrodę danych krajów.
Policjanci z Niemiec i Holandii zostaną na ziemi lubuskiej do 16 czerwca. Zwiedzą najciekawsze miejsca Zielonej Góry i Nowej Soli. Będą też na lubuskich winnicach.